Już od czterdziestu czterech lat szerokie gremium krajowych i zagranicznych specjalistów spotyka się, aby przedyskutować współczesne osiągnięcia nauki i techniki kotłowej, dokonać wymiany doświadczeń w zakresie problemów eksploatacji, a także wskazać kierunki nowych badań naukowych i optymalnych rozwiązań urządzeń kotłowych. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku organizację konferencji kotłowych przejął Instytut Maszyn i Urządzeń Energetycznych Politechniki Śląskiej wraz z fabryką kotłów Rafako S A w Raciborzu. Od tego czasu konferencje te organizowane są w cyklu czteroletnim. Została znacznie rozszerzona ich tematyka. Jubileuszowa konferencja kotłowa dwa tysiące dziewięć zorganizowana została w trybie nadzwyczajnym z okazji jubileuszu sześćdziesięciolecia Rafako. Wydarzenie to miało miejsce w dniach od trzynastego do piętnastego października w Centrum Kongresów i Rekreacji Orle Gniazdo w Szczyrku. Udział w nim wzięło czterystu wybitnych specjalistów, naukowców i inżynierów w dziedzinie kotłowego przemysłu energetycznego.
Przypadł mi w udziale zaszczyt otwarcia kolejnej konferencji kotłowej, tym razem konferencji szczególnej, bo poświęconej sześćdziesięcioleciu działalności, twórczej działalności fabryki kotłów Rafako. Myślę, że wszyscy jesteśmy o tym przekonani, świadomi, że to sześćdziesiąt lat istnienia Rafako to w istocie rzeczy historia całej polskiej energetyki, bowiem Rafako towarzyszyło rozwojowi tego sektora wytwórczości w Polsce, bo od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w istocie rzeczy jest obecne na rynku produkcji nie tylko kotłów, ale także urządzeń pomocniczych, także instalacji oczyszczania spalin. Miało także istotny, choć nie do końca optymistyczny epizod z energetyką jądrową. Sądzę, że dzisiaj, gdy mamy na nowo otwartą dyskusję o tej gałęzi energetyki, Rafako znajdzie również swoje miejsce w tworzeniu właśnie tego rodzaju technologii. Proszę Państwa, dzisiaj myślę, że w tym grobie także jesteśmy tego świadomi. Jesteśmy w pewnym przełomowym okresie dotyczącym, jeżeli chodzi o rozwój technologii energetycznych. Technologie pojawiają się nowe. Jest istotna dynamika dotycząca także wytwórczości w tym zakresie. Myślę, że jest niezwykle trudno zarówno wytwórcom, jak i inwestorom, aby w tym okresie Podejmować właściwie decyzje. Dlatego, że tu nie chodzi tylko, proszę Państwa, jak sądzę, o nowe maszyny i urządzenia energetyczne, ale też chodzi o to, by w tym okresie przełomowym dotyczącym ograniczenia emisji C O dwa wybrać właściwy scenariusz własnego rozwoju. Sądzę, że ta konferencja będzie wspomagać te przyszłe decyzje. O nich zapewne będzie mówił pan prezes Mariusz Różacki, którego w tej chwili chciałem serdecznie przywitać i na jego ręce złożyć serdeczne gratulacje dla fabryki, dla całej załogi, ale i także życzenia dalszego twórczego rozwoju.
Kontynuując swoje przemówienie, profesor Tadeusz Chmielniak odczytał list przewodniczącego Parlamentu Europejskiego profesora Jerzego Buzka, adresowany do uczestników konferencji i jubilatki Raciborskiej Fabryki Kotłów.
W Raciborzu. Fabryka Kotłów Rafako oraz Politechnika Śląska są bardzo bliskie obszarom mojej działalności w Parlamencie Europejskim jako posła do Parlamentu Europejskiego oraz jako przewodniczącego Parlamentu Europejskiego. Rozwój energetyki, rozwój energetyki przemysłu kotłowego, innowacje w tej dziedzinie zawsze będę wspierał swoim autorytetem. Mam nadzieję, że firma Rafako wraz z Politechniką Śląską nadal będą współpracowały i realizowały wspólne przedsięwzięcia.
Profesor Chmielniak swoje wystąpienie zakończył przywitaniem wszystkich uczestników konferencji, w tym prezesów polskich elektrowni, firm i instytucji branży energetycznej, inżynierów i naukowców. O wygłoszenie referatu wprowadzającego poproszony został prezes Fabryki Kotłów Rafako S A Mariusz Różacki.
Kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku zorganizowana została pierwsza konferencja kotłowa, mało kto mógł przewidzieć, że po latach stanie się ona jedną z największych, z najważniejszych zdarzeń energetycznych w Polsce. Jest to przykład na to, jak modelowa współpraca przemysłu i ośrodków naukowo-badawczych może przynieść obustronne korzyści. Energetyka, a w szczególności blok energetyczny, składa się z wielu jednostkowych technologii. Technologii w obszarze procesów termodynamicznych, mechanicznych, elektrycznych, automatyki i sterowania, ochrony i środowiska i wielu, wielu innych. Jednak technika kotłowa jest dziś najsilniejszą polską specjalnością, eksportową wizytówką polskiego przemysłu. Niewątpliwie jest to zasługa otwarcia na rozwój polskiego przemysłu kotłowego, którego bardzo ważnym przedstawicielem jest Rafako, oraz kreatywność polskiej nauki, która dostarcza nowatorskich pomysłów i rozwiązań implementowanych przez przemysł.
Technika kotłowa, mimo intensywnych trendów poszukiwania alternatywnych źródeł energii ograniczających oddziaływanie na środowisko, nie ma de facto realnego zamiennika. Wydaje się, że przez następne lata rozwój techniki kotłowej będzie koncentrował się z jednej strony na rozszerzeniu palety paliw, poza węglem, gazem i olejem coraz większy będzie udział biomasy, odpadów i paliw syntetycznych. Z drugiej strony na rozwoju i doskonaleniu technik ograniczenia i eliminacji szkodliwych dla środowiska pozostałości procesu spalania. Filtracja, absorpcja, sekwestracja ubocznych produktów spalania to prawdziwe wyzwania na najbliższe lata. Nie wspomnę tu o wyścigu termodynamiki z metalurgią na rzecz wzrostu parametrów bloków energetycznych. Dziś nie wystarczają w energetyce parametry nadkrytyczne akceptowane jeszcze pięć lat temu. Powszechne są parametry pary w kotle sześćset, sześćset dziesięć, dwieście siedemdziesiąt stopni Celsjusza, dwieście siedemdziesiąt pięć bar. Za kilka lat pokonamy barierę siedmiuset stopni trzystu pięćdziesięciu bar przy sprawności powyżej pięćdziesięciu procent.
Prezes Mariusz Różacki przeszedł następnie do omówienia historii Rafako w kontekście rozwoju oferowanych technologii i konstrukcji kotłowych polskiej energetyki, zaczynając od pierwszego kotła parowego P L M na zakupionej w dwa tysiące ósmym roku licencji na konstrukcję kotłów na parametry nadkrytyczne kończąc.
Nie odkryję tu e, wielkich tajemnych kart, mówiąc, że ta technologia jest technologią, która przez najbliższe kilk-, co najmniej kilkanaście, może kilkadziesiąt lat będzie dominowała w energetyce światowej. Proszę Państwa, obecnie Rafako oferuje kotły dla bloków od kilku do tysiąca megawatów, opalane węglem, gazem, olejem, biomasą, odpadami i innymi paliwami, z wykorzystaniem palenisk rusztowych, pyłowych i fluidalnych. Rafako to również czołowy dostawca instalacji urządzeń ochrony środowiska, instalacji odsiarczania spalin, elektrofiltrów, filtrów workowych, denoksów, podgrzewaczy powietrza podnoszących sprawność bloków. W oparciu o posiadane licencje i technologie własne, Rafako jest dziś znaczącym w Europie oferentem kompletnych obiektów energetycznych i ochrony środowiska, zachowując jednocześnie pozycję największej wytwórni elementów kotłowych. Przed nami kolejne wyzwania, globalny wyścig konkurencyjny. Jesteśmy do tego przygotowani, a także, a takie spotkania jak dzisiejsze służą wymianie wiedzy, rozwojowi i umacnianiu pozycji konkurencyjnej. Proszę Państwa, do spotkania w kolejnym roku jubileuszowym. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę udanych obrad, licząc, że każdy z Państwa znajdzie coś ciekawego dla siebie. Dziękuję bardzo.
Kontynuując uroczystość otwarcia jubileuszowej konferencji kotłowej, głos zabrał prezes Urzędu Dozoru Technicznego Marek Walczak. W swoim przemówieniu poruszając kwestie bezpieczeństwa eksploatacji urządzeń technicznych i zasług Rafako w tym obszarze.
Możliwość uczestnictwa w współorganizowaniu tegorocznej konferencji cenimy sobie szczególnie z uwagi na fakt, że uświetnia ona jubileusz sześćdziesięciolecia istnienia fabryki kotłów Rafaki, Rafako, firmy, która od wielu lat stanowi wspaniałą, rozpoznawalną w Polsce, Europie i na świecie wizytówkę całej branży energetycznej. Niedawno, w zeszłym tygodniu miałem przyjemność spotkać się ze wszystkimi, z szefami największych firm dozorowych. Dyskutowaliśmy w mniej oficjalnych warunkach, okolicznościach o, o firmach, o branży ciśnieniowej. Nie ma. Nie ma dozoru technicznego w Europie, który by nie miał do czynienia z Rafako, który by się nie wyrażał z niezwykłym szacunkiem o poziomie, o jakości wytwarzanych w Rafako wyrobów. Jako czołowy wytwórca kotłów energetycznych Rafako wyprodukowało większość kotłów dla polskiej energetyki zawodowej. Jako prezes U D E T u, Urzędu Dozoru Technicznego, instytucji, która od blisko lat zajmuje się bezpieczeństwem eksploatacji kotłów, jestem dumny, że wszystkie kotły wyprodukowane w Rafako i oddawane do eksploatacji w Polsce były wytwarzane przy współudziale inspektorów i ekspertów Urzędu Dozoru Technicznego. W dużym stopniu wieloletniej współpracy z fabryką kotłów Rafako inspektorzy Urzędu Dozoru Technicznego zawdzięczają właściwy poziom praktycznej wiedzy na temat budowy kotłów, problemów związanych z eksploatacją oraz odpowiedni poziom kompetencji technicznych inspektorów. Nie wszyscy zapewne Państwo wiecie, że w U D T nie ma inspektora badającego kotły energetyczne, który nie przeszedłby praktyki w Rafako. Możemy powiedzieć, że dzięki współpracy z firmą Rafako Urząd Dozoru Technicznego w sposób bardziej efektywny realizuje ustawową misję działania na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa eksploatacji całej gamy kotłów energetycznych.
Do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego, a więc początków Rafako, wszystkich uczestników konferencji przeniósł Henryk Pol, wieloletni dyrektor fabryki, który swoje kilkunastominutowe wystąpienie poświęcił historii fabryki oraz ludzi, którzy tę historię tworzyli.
Spróbuję pokazać fabrykę na tle branży kotłowej.
W szkicu jubileuszowym wymieniono wiele nazwisk w pierwszym rzędzie pracowników Rafako. Nie jest możliwe wymienianie wszystkich osób, które wniosły istotny wkład w rozwój fabryki, ale parę osób nie ujętych w referacie chciałbym przypomnieć. Rafako uświetniła swój jubileusz i dziesięciolecia w maju bieżącego roku uroczystą, bardzo dobrze zorganizowaną imprezą odbudowanym z wielkim pietyzmem zameczku przedwojennego Bractwa Kurkowego, który był siedzibą pierwszej dyrekcji administracji ówczesnej Fabryki Urządzeń Technicznych F U T. Zarząd Rafako zebrał wiele gratulacji i miał z pewnością dużą satysfakcję z pochwał wygłoszonych przez pana profesora Jerzego Buzka oraz przedstawicieli współpracujących uczelni, biur, spółek i urzędów. Nie jest jednak możliwy sukces tak ważnego przedsiębiorstwa, jakim jest Rafako, bez przychylności kierownictwa dla ambicji załogi i sprzyjającego klimatu, ale również bez dobrych, docenianych biur projektowych, instytutów naukowo-badawczych, kooperantów, dostawców i życzliwych klientów. I do tego trochę szczęścia. A tego szczęścia fabryce nie zabrakło.
O wysiłku i trudzie osób, których dzisiaj już z nami nie ma, a którzy w okresie minionych sześćdziesięciu lat istnienia Rafako budowali tę firmę, pozwolić nie zapomniał Jan Krztoń.
Nie będę wymieniał ich nazwisk, przecież są one nam znane. Chciałoby się przywołać ich na apel z okazji jubileuszu. Wzywam was wszystkich, którzy nie szczędząc wysiłku budowaliście obecną pozycję przemysłu kotłowego, zarówno z fabryki, jak również z firm kooperujących. Stańcie do apelu. Proszę o powstanie i uczczenie minutą ciszy.
Elementem inauguracji jubileuszowej konferencji była uroczystość historyczna nadania tytułu Castellum Energeticae Polonia, czyli twierdzy polskiej energetyki fabryce kotłów Rafako. Tenże edykt ogłoszony został w obecności jedenastu rycerzy polskiej energetyki, osób, które dzierżąc polską karabelę większą część swojego życia przepracowali w przemyśle kotłowym.
Przeto edyktem niniejszym w przytomności jaśnie wielmożnych gości honorowych, nobilitowanych miles energetyce rycerzy energetyki i panów dyrektorów elektrowni, któreście zbudowali, i was wszystkich, mając w sercach wiedzę o poczynaniach waszych, zasługach rzetelnych dla sprawy naszej oczywistych, nadajemy manufakturze Rafako de Racibórz tytuł szlachetny Castellum Energeticae Poloniae, bastion energetyki polskiej. A żeby bastion ony utrzymać i przed nieprzyjacioły i konkurenty bronić, jako insignium titularis dajemy wam działo potężne, ze spiżu odlane, herbami Rzeczypospolitej znaczone. Władcy
Tę część uroczystości zakończył toast wzniesiony lampką szampana, a także życzenia i gratulacje gości konferencji składane na ręce zarządu Rafako. Konferencje kotłowe stanowią niepowtarzalną okazję do prezentacji nowych rozwiązań, wszechstronnej dyskusji oraz wymiany doświadczeń z produkcji i eksploatacji urządzeń kotłowych, instalacji oczyszczania spalin, nawet wśród konkurujących na rynku firm. Jednak jubileuszowy charakter tegorocznej konferencji sprawił, że podmiotem dyskusji stało się Rafako, firma uznana nie tylko za twierdzę polskiej energetyki, ale także za firmę, która od początku swojego istnienia stawiała podwaliny polskiej energetyki zawodowej, a dziś w dobie otwartej konkurencji i globalizacji skutecznie funkcjonuje i ma niezachwianą pozycję na rynku energetycznym.
Ja chyba miałem ogromne to szczęście, że jako młody inżynier przyszedłem na budowę elektrowni Jaworzno trzy i osobiście nadzorowałem, byłem inspektorem nadzoru budowy kotła. Wtedy poznałem fabrykę, poznałem wspaniałych ludzi i było to wielkie dla mnie przeżycie uczestniczyć w budowie, w nadzorowaniu typowego produktu polskiego kotła. Dzisiaj te kotły w Jaworznie trzy pracują, ta elektrownia pracuje świetnie. Kolejne moje takie zdarzenie to jak już dyrektor elektrowni Jaworzno trzy podjąłem decyzję, że pierwszą instalację odsiarczania spalin, czyli ten inny dodatkowy produkt, właśnie robiło Rafako. Rafako w oparciu o zakupioną licencję ze Steinmüllera. To kolejne, drugie takie spotkanie w innym obszarze tej fabryki. Instalacja pracuje, pracuje świetnie i to jest najlepszą, bym powiedział, odpowiedzią na Pani pytanie. Pracujące kotły na trudne paliwo w Jaworznie trzy, pracująca instalacja odsiarczania. Ja jestem przekonany, że fabryka była w polskiej energetyce, fabryka jest w polskiej energetyce i mam nadzieję, jestem przekonany, że nie może być budowy nowej, tej nowoczesnej energetyki bez Raciborza.
Tego życzę załodze pracującej i kierownictwu tej fabryki.
Według profesora Janusza Lewandowskiego, dyrektora Instytutu Techniki Cieplnej Politechniki Warszawskiej, Rafako ze swoimi produktami wpisuje się w każdy kierunek działań polskiego rządu w obszarze polityki energetycznej.
Ta najważniejsza, bo, bo tutaj najważniejszy cel to jest zawsze bezpieczeństwo energetyczne, no to jest podstawowy zupełnie w Polsce problem z wymianą mocy, z wymianą zużytych, zużytych urządzeń. No a Rafako na polskim rynku ma tutaj zupełnie nie, niezastąpioną pozycję i niezastąpione możliwości. Myślę, że był i będzie tym największym dostawcą urządzeń kotłowych dla, dla polskiej, dla polskiej energetyki. Jeśli popatrzymy na inne kierunki, to jest na przykład problem ochrony środowiska i oddziaływania energetyki na środowisko, no i też cała nitka produktowa Rafako, czyli metody odsiarczania, gdzie jest znów pewnie liderem na polskim rynku. Tutaj zamówień powinno być znacznie, znacznie więcej, dlatego że ten obszar technologii odsiarczania wejdzie też do średnich i małych instalacji. W tej chwili były instalacje odsiarczania budowane tylko w największych elektrowniach. To się musi pojawić praktycznie w każdej elektrociepłowni czy ciepłowni na węgiel instalacja odsiarczania. No rozumiem, że, że pewnym nowym, nową technologią, ale za moment oferowaną przez Rafako będzie odazotowanie i to wygląda, wygląda tak yy, podobnie bardzo. Natomiast no, nawet jeśli popatrzymy na ten najbardziej przyszłościowy kierunek, czyli dywersyfikacja paliwowa poprzez wprowadzenie w Polsce energetyki jądrowej, no to ja sobie jestem w stanie, jestem przekonany, że Rafako sobie swoją tradycję i swoje doświadczenia w tym zakresie jako producent urządzeń do pierwszej polskiej elektrowni jeszcze w Żarnowcu podtrzyma i będzie producentem urządzeń do pierwszej polskiej elektrowni, nie wiadomo gdzie, ale wszyscy wierzymy w to, że tej, która zostanie zbudowana.
Energetyka jądrowa na pewno będzie rozwijana, ale to jest kwestia kilkunastu czy nawet więcej lat. Natomiast w tej chwili, ponieważ Polska oparta jest w dużej mierze na węglu, to myślę, że będą rozwijane te duże bloki energetyczne opalane węglem kamiennym, węglem brunatnym. Natomiast cała, wszystkie wysiłki idą w tym kierunku, żeby zwiększyć sprawność obiegu energetycznego. Stąd podniesienie parametrów pary pierwotnej i inne rozwiązanie obiegu wodnego. Drugim problemem, który jest bardzo istotny, zresztą od lat realizowany, to jest ochrona środowiska. W tej chwili takim tematem gorącym to jest zmniejszenie emisji do atmosfery gazów cieplarnianych, z których no, największym takim składnikiem jest dwutlenek węgla.
Istotą konferencji kotłowych jest symbioza świata nauki ze światem przemysłu. Tu także Rafako może świecić przykładem.
Technologie energetyczne to należą do tego rodzaju technologii, w których okres od laboratoriów do wdrożenia jest bardzo długi i na każdym etapie tego procesu rozwojowego no, wymagana jest współpraca między nauką ogólnie rozumianą, reprezentowaną przez uczelnie, jak i przez instytuty resortowe i przemysłem, bo inaczej trudno dojść do ostatecznego rozwiązania, które by spełniało wszystkie funkcje, to znaczy było nie tylko sprawne, ale też niezawodne. Rafako i Politechnikę Śląską no, łączy od wielu, wielu lat ścisła współpraca. Dotyczy ona kotłów, wszystkich właściwie elementów, a więc i spalania w kotłach, i procesu mielenia, ale także procesy materiałowe są przedmiotem badań i, i dyskusji między Rafako i Politechniką Śląską. A więc Rafako należy do tych instytucji, które no, z tej pomocy właściwie korzysta. Myślę, że może służyć przykładem, jak konsumować tego rodzaju współpracę.
Rafako konferencję kotłową wraz z Politechniką Śląską współorganizuje już od dwudziestu trzech lat.
Mamy wspólne patenty, wspólne wdrożenia i nasi profesorowie uczestniczyli zawsze w radach naukowych, opiniując pewne projekty bardzo ważne, wiążące dla energetyki polskiej. Konferencję kotłową organizujemy wspólnie z Rafako od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego nieprzerwanie. Rafako jest zawsze współorganizatorem tej konferencji, prezentując swoje najnowsze osiągnięcia. Technika się rozwija, po prostu buduje się coraz większe bloki energetyczne, coraz większe kotły. To wszystko jest prezentowane na tej konferencji.
Po wielogodzinnych sesjach problemowych finałem pierwszego dnia jubileuszowej konferencji kotłowej była uczta rycerska. Na gości czekały pieczyste dania z grilla, ognisko, a także dodatkowe atrakcje jak góralska muzyka na żywo i salwy armatnie. Z podarowanej Rafako podczas uroczystości historycznej armaty oddano kilka wystrzałów. Lont podpalił osobiście także prezes Raciborskiej Fabryki Kotłów Mariusz Różacki.
Dwa kolejne dni konferencji to ciąg dalszy sesji naukowych. Mimo że eksperci kondycję polskiej energetyki w porównaniu do sytuacji z lat osiemdziesiątych czy aktualnych kryzysów w Stanach czy Włoszech uznają za bardzo dobrą, w kraju obserwujemy nadmiar zainstalowanej mocy oraz gotowość do zwiększenia dostawy energii elektrycznej, wątpliwości związanych z przyszłością i problemów aktualnych w tej branży nie brakuje. Wszystkie te aspekty podjęte zostały przez specjalistów w referatach naukowych, których w ramach trwającej trzy dni jubileuszowej konferencji kotłowej wygłoszono łącznie sześćdziesiąt dwa. Dotyczyły one zarówno kierunków rozwoju kotłów i urządzeń pomocniczych, w tym kotłów na parametry nadkrytyczne, fluidalnych, odzyskowych czy urządzeń ochrony środowiska, jak i problemów eksploatacji, a więc problemów sprawności, elastyczności, niezawodności czy metod kontroli i usprawnienia eksploatacji.
Wszystkie referaty są recenzowane przez samodzielnych pracowników naukowych i wygłaszane w salach konferencyjnych naszej konferencji, napotykając na bardzo fachowe odpowiedzi sali, pytania i tak dalej. Jest to gremium tak wielkie, że może być gremium opiniotwórczym. Z tego tytułu na przykład przy podejmowaniu decyzji o pewnych inwestycjach energetycznych nasi profesorowie, nasi pracownicy opiniują te projekty, no, przyczyniając się do rozwoju polskiej energetyki.
Ponadto podczas konferencji zorganizowane zostały wystawy problemowe i codzienne prezentacje osiągnięć w dziedzinie energetyki i przemysłu kotłowego firm uczestniczących w ramach sesji naukowo-technicznych.